Dzień dobry. Kolejny odcinek. Mam nadzieję, że jeszcze nie jesteście bardzo znudzeni. Tym razem chcę powiedzieć kilka słów o wielokulturowości i jej znaczeniu dla prawa karnego. Znajdujemy się teraz na moim balkonie, stąd mam widok na wspaniałe Wzgórza Oliwskie, na Trójmiejski Park Krajobrazowy, na uniwersytet, także na nowoczesne gdańskie biurowce, które odbijają się w oknach mojego mieszkania. No właśnie, i w tych biurowcach codziennie pracują tysiące ludzi z całego świata, reprezentujący wiele różnych kultur, którzy w Polsce szukają dobrego miejsca do pracy, dobrego miejsca do życia, którzy do Polski przynoszą swoją kulturę, swoje tradycje i swoje obyczaje. Jest jednym wielkim mitem w moim przekonaniu, że Polska jest homogeniczna, jednorodna, jednokulturowa, z dominantą kultury narodu polskiego i dominantą kultury katolickiej. Nawet jeśli zdecydowana większość z nas etnicznie określa się jako Polacy i katolicy, to trudno zaprzeczyć oczywistemu faktowi, że Polska wyrasta ze wspaniałej, wielokulturowej tradycji. Jak pisał Szczypiorski w początku, tu się spotykał wschód z zachodem, północ z południem. Tutaj i Żyd, i Tatar, i katolik, i prawosławny, wszyscy spotykali się razem i nasz kraj jest tak cudownym konglomeratem tych kulturowych tradycji, jest tak wspaniałym świadectwem współistnienia i koegzystencji wielu narodów i kultur, że ten, kto po prostu neguje wielokulturowość polską, ten mówi nieprawdę. I kropka. Wielokulturowość zresztą jest zawsze obecna. No, trudno mówić o tym, o braku wielokulturowości, jeśli mamy w wielu państwach ochronę mniejszości narodowych i etnicznych, uznanie języków mniejszości jako pomocniczych języków urzędowych, dwujęzycznych oznaczeń tablic, prawa do edukacji w kształceniu języku mniejszości, rozpoznanie prawne mniejszości narodowych, etnicznych, regionalnych, wspieranie mniejszości, wspieranie zwłaszcza mniejszości należących do tak zwanych mniejszości autochtonicznych, czyli tych, które są nie mniejszością napływową, tylko rdzenną. Te wszystkie zagadnienia w rozwoju praw człowieka mają coraz większą rolę. Świat staje coraz większy, zmierza się z coraz większymi wyzwaniami wielokulturowości, a ponadto także kraje właśnie z dominantą jednej kultury różnią się regionalnie, inne zwyczaje, obyczaje panują na Kociewiu, inne na Kaszubach i jeszcze inne na Śląsku, a jeszcze inne na Podlasiu, więc także choćby pod tym kątem nasz kraj jest heterogeniczny kulturowo.
Patryk Savidan w pięknym eseju o wielokulturowości stawia taką tezę, że w zasadzie nie ma państw jednolitych kulturowo. Być może takim państwem byłaby Korea Północna, względnie jeszcze Islandia, ale zasadniczo każde państwo jest w większym bądź mniejszym stopniu wielokulturowe. Co to oznacza? Dopóty dopóty wielokulturowość, tak jak w ujęciu Nikitorowicza, jest prostym uznaniem różnorodności kulturowej na danym terytorium, to jest po prostu faktem, zjawiskiem socjologicznym, czymś do badań dla socjologów, dla statystyki, dla badaczy kultury i społeczeństw. Natomiast wyzwanie, które prawnicy wiążą z wielokulturowością, to przenikanie idei wielokulturowości do prawa, kiedy wielokulturowość staje się nie tylko faktem socjologicznym, ale też wartością prawną, zasadą prawną, ideą prawną, pewnym ideałem prawa, kiedy od takiej prostej polityki polegającej na ochronie mniejszości narodowych i etnicznych przechodzimy do polityki skupionej na promowaniu różnorodności, na uznaniu różnorodności, na równości w tej różnorodności. Dość tu wspomnieć na przykład La loi sur la multiculturalisme canadienne, na kanadyjską Kartę Praw i Wolności, na politykę wielokulturowości w Kanadzie, która miała być remedium na takie tradycyjne antagonizmy francusko-angielskie w tym kraju. Tam, czy jesteś Kanadyjczykiem z Polski, Kanadyjczykiem z Ekwadoru, Kanadyjczykiem frankofonem, czy Kanadyjczykiem anglofonem, nie ma to, albo nie powinno mieć to znaczenia w twoim poczuciu przynależności do wspólnoty społeczeństwa kanadyjskiego. Twoje prawa są równoważne i państwo kanadyjskie jest w każdym aspekcie swojego działania nie tylko zobowiązane do chronienia mniejszości, ale właśnie do promowania wielokulturowości, do promowania odrębnych tożsamości kulturowych należących do kanadyjskiego społeczeństwa mniejszości. I wobec tego wyzwania stoją i systemy konstytucyjne, systemy ochrony praw człowieka, bardzo często prawo administracyjne, nierzadko są związane z tym problemy, gdy państwa nie chcą rozpoznać i uznać praw mniejszości narodowych bądź etnicznych zamieszkujących je, zwłaszcza państwa, które mienią się państwami demokratycznymi, przynależne do Unii Europejskiej. Bolesnym i bardzo niezrozumiałym dla mnie przykładem jest na przykład dyskryminacja językowa polskiej mniejszości na Litwie w aspekcie ustawowego uregulowania praw tej mniejszości. Jestem zresztą autorem petycji do Parlamentu Europejskiego w tej sprawie. Chodzi po prostu o to, żeby uregulować ustawowo prawo do pisowni imienia i nazwiska w języku ojczystym, prawo do dwujęzycznych oznaczeń topograficznych, prawo do używania języka mniejszości w tych regionach, gdzie Polacy stanowią większość, jako pomocniczego języka urzędowego, czyli o zwykły standard, który jest przyjmowany w krajach Unii Europejskiej i w krajach Rady Europy w zakresie ochrony praw mniejszości narodowych i etnicznych. Myślę, że do tego prędzej czy później dojdzie i trzymam bardzo kciuki, ponieważ kocham Litwę i jestem przekonany, że rozeznanie praw mniejszości w prawie krajowym tego państwa może tylko pomóc w rozwoju tego wspaniałego kraju.
Wracając jednak do głównego tematu, o którym chciałem mówić, wielokulturowość przenika właśnie do systemów prawnych, do konstytucji. Z jednej strony konstytucje chronią dziedzictwa narodowego, kulturowego, tej dominującej bądź jednorodnej kultury, którą rozpoznają, a z drugiej strony jest zasada równości wszystkich wobec prawa, z trzeciej wreszcie zasada ochrony mniejszości narodowych i etnicznych i poszanowania zróżnicowania kulturowego, prawa do ochrony dziedzictwa, do kultywowania i rozwoju dziedzictwa kulturowego osób należących do mniejszości. I to prawo w coraz większym stopniu jest gwarantowane, czy to poprzez szczególne rozwiązania w prawie oświatowym państw, czy to właśnie poprzez rozwiązania administracyjne. W Polsce na przykład można pojechać niedaleko z Gdańska na wspaniałe, piękne i kochane Kaszuby i zobaczyć nazwy miejscowości i po polsku, i po kaszebsku, i nikt nie ma z tym problemu. Są też przecież miejscowości, gminy, gdzie jest niemiecki, są też takie miejscowości, gdzie jest litewski. Jest tego dość dużo i dobrze, dobrze, chociaż na pewno Polska nie jest wybitnym przykładem wspaniałego działania, to jednak te minimalne standardy w moim przekonaniu są zachowane i warto, żebyśmy je rozwijali, kontynuowali. Bardzo źle się stało, niewiele osób o tym pamięta, że jedną z pierwszych decyzji prezydenta Dudy było weto ustawy, która przyznawała prawo też pomocniczego, używania języka pomocniczego na poziomie powiatowym, nie tylko gminnym, czyli to takie zastopowanie. No ale ważne jest to, żeby w ogóle to zaprogramować, żeby mniejszości mogły się rozwijać, bo w tym bogactwie zróżnicowania możemy zdecydowanie lepiej prowadzić swoje sprawy, lepiej. Jak kiedyś rozmawiałem z Tomasem Wenzlową i taka dygresja jeszcze, wydźwięk tego wywiadu był taki, jest albo współpraca, albo konfrontacja, tertium non datur, i wielokulturowość jest kolejnym naturalnym krokiem do rozwoju, do tego, że w świecie, który coraz bardziej się różnicuje, musimy poszukiwać tego, co nas łączy i choćby poprzez właśnie prawo wielokulturowe możemy też uzgadniać położenie różnych grup mniejszościowych i należących do różnych tradycji. Jeszcze o wielokulturowości jedno słowo. Nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał profesora Adeli Korzeczkowskiej, wspaniałej nauczycielki, wspaniałej pedagog, wspaniałej wykładowczyni Uniwersytetu Gdańskiego, badaczki kaszubszczyzny, która kiedyś, gdy pierwszy raz się w życiu spotkaliśmy, zwróciła mi uwagę na to, by używać pojęcia międzykulturowość bardziej niż wielokulturowość. Wielokulturowość nie wystarczy. Może być wiele kultur obok siebie i one wcale nie będą na siebie oddziaływać, ani nie będzie między nimi interakcji. Natomiast międzykulturowość to jest właśnie przenikanie się, współistnienie, współuczenie się siebie wzajemnie, współoddziaływanie, współodczuwanie i to jest coś pięknego właśnie. Tak edukacja wielokulturowa powinna być prowadzona, takie ramy prawne powinny być stworzone, aby właśnie integrować różne społeczności ze sobą, a nie zapewniać im jakby takie oddzielne, razem, ale osobno istnienie. I o tym też chciałbym, żeby Państwo pamiętali. Dobrze, po tym przydługim wstępie o wielokulturowości do rzeczy.
Otóż prawo karne w sytuacji, w której wielokulturowość jest też rozpoznana jako wartość konstytucyjna, jako zasada prawa, jako zasada praw człowieka, wchodzi także w konflikt z oceną dóbr i wartości. Ponieważ okazuje się, że nie są wcale tak rzadkie przypadki, w których ogólna ocena ogólne karnoprawne wartościowanie zachowania danej osoby wymaga zmiany, gdy się uwzględni, że sprawca danego przestępstwa należy do mniejszości kulturowej i że istotnym elementem jego motywacji przy popełnieniu przestępstwa był właśnie imperatyw, nazwijmy to kulturowy. Są to tak zwane zabójstwa na tle honoru, ale też są to różne tradycje, które na przykład z punktu widzenia formalnego zakazu karnego będą objęte jego zakresem regulacji. I tak na przykład, gdy weźmiemy tradycyjny romski ślub, to przecież zawieranie małżeństw z osobami małoletnimi poniżej lat 15 i ewentualne konsumowanie tych małżeństw, mówiąc bardzo enigmatycznie, może wypełniać i wypełnia znamiona czynu zabronionego pedofilii. Ubój rytualny też może być kwestionowany z punktu widzenia przepisów także karnoprawnych dotyczących praw zwierząt. Wreszcie właśnie zabójstwo na tle honoru. Czy jest to okoliczność obciążająca, czy jest to okoliczność łagodząca, czy w jakiś sposób może ona stopniować zawinienie sprawcy, który dopuszcza się go, kierując się imperatywem kategorycznym. W krajach anglosaskich jest bardzo rozpowszechniona koncepcja cultural defense, obrony przez kulturę, gdzie ta argumentacja z obrony przez kulturę jest istotnym elementem wpływającym na całościową ocenę odpowiedzialności, stopnia zawinienia, w konsekwencji na wymiar kary wymierzanej sprawcy. Dochodzi wręcz do tego, że no i tutaj mamy do czynienia z paradoksem, bo mówi się tak, że tam, gdzie ofiarami najczęściej są kobiety i dzieci, tam stosuje się strategię obrony przez kultury i te grupy, które powinny być beneficjentami właśnie praw człowieka, równouprawnienia i równości, czyli właśnie kobiety i dzieci, te grupy, które najbardziej często są dotknięte i dyskryminowane, argumentacją na rzecz praw człowieka, czyli na rzecz wielokulturowości, nie dostają takiej ochrony, jaką dostałyby, gdyby nie należały do grup mniejszościowych. Jest to bardzo poważne wyzwanie, które przed prawem karnym stoi. Zresztą wielokulturowość w prawie karnym jest choćby poprzez przekroczenie granic zasady terytorialności prawa karnego, poprzez usprawiedliwioną nieświadomość bezprawności kryminalnej czynu, gdy sprawca należy do jakiegoś innego kręgu kulturowego i dopuszcza się jakiegoś czynu, którego karalność akurat w danym państwie wygląda inaczej, ponieważ panują inne obyczaje, inny system prawa karnego, inny zakres kryminalizacji. Są to problemy wcale nie takie rzadkie, wcale nie takie błahe, wcale nie takie teoretyczne. Okazuje się, że już w Polsce były przypadki właśnie karnoprawnego ścigania właśnie małżeństw romskich są podnoszone coraz częściej problemy właśnie w ogóle oceny motywacji kulturowej. Można też powiedzieć, że wszystkie prawa procesowe związane na przykład z prawem do zapewnienia tłumacza, do komunikatywności procesu karnego, to też prawo, które sprzyja wielokulturowości. Zagadnienie nie jest bynajmniej proste, nie jest na jeden materiał, nie jest też rozstrzygnięte, jak je rozwiązywać. Jedno jest pewne. W momencie, w którym wielokulturowość przestaje być tylko zjawiskiem socjologicznym, a staje się konkretną wartością wyrażoną w systemie prawnym, to system ocen prawa karnego musi ten czynnik uwzględniać. Czy będzie ten czynnik uwzględniał poprzez zmianę stopnia społecznej ocenę stopnia społecznej szkodliwości, czy no zmianę stopnia zawinienia, wyłączenie zawinienia, a może nawet niekiedy wyłączenie kryminalnej bezprawności poprzez kontrakt zwyczajowy, na przykład Polterabend na Kociewiu. Proszę sprawdzić, kto nie wie, co to jest sobie. To już jest kwestia do dyskusji. Ważne jest, żeby zobaczyć, że nagle nie mamy tylko, że z jednej strony prawo karne, żeby nie było tym obcym naciskiem wobec jego adresatów, musi uwzględniać tą odrębną socjalizację kulturową sprawcy w karnoprawnej ocenie i wartościowaniu jego zachowania, ale z drugiej strony ta ocena nie może prowadzić do zaprzeczenia realizacji przez prawo karne podstawowych funkcji i celów, dla którego został powołany. Znaczy nie może doprowadzić do tego, że prawo karne nie będzie chroniło dóbr prawnych, dla których ochrony normy prawa karnego zostały ustanowione. Nie może prowadzić do dalszej, tak, co jest paradoksem właśnie, co starałem się wytłumaczyć, defaworyzacji kobiet i dzieci, powołując się na normy kulturowe, które bardzo często, właśnie, zwłaszcza w tych grupach kulturowo odmiennych od grup europejskich, właśnie kierują się tą dyskryminacją i uprzedzeniem czy stereotypami wobec ról płci i kobiet. Nie można wreszcie, powołując się na socjalizację kulturową, usprawiedliwiać mutylacji genitaliów, nie można usprawiedliwiać okaleczeń, nie można usprawiedliwiać zabójstw. Właśnie nie można, a obrona karna, zwłaszcza w krajach anglosaskich, niekiedy, a nawet częściej niż niekiedy na to się powołuje. Co więcej, sądy uwzględniają tę obronę przez kulturę. Pomyślmy zatem nad tym, gdzie są granice wielokulturowości w prawie karnym, jak uwzględnić wielokulturowość w prawie karnym, ażeby nie załamać całego systemu prawa karnego, jak wprowadzić może wielokulturowość jako czynnik wpływający na ustawowy, czym miałaby ta wielokulturowość być i czy jest to w ogóle konieczne, a być może wystarczy to w zwykłej praktyce wykładniczej sądów.
rzetelnie zawsze uzasadniać i w ten sposób wszystko jest w porządku, a zadaniem nauki, doktryny prawa karnego jest udzielenie odpowiedzi na zadane przeze mnie w tym odcinku pytania. Pomyślcie, zachęcam. A sama wielokulturowość, już niezależnie od prawa karnego, jest czymś fascynującym i pięknym. A jeszcze jedno. Na wielokulturowość można też patrzeć z perspektywy dóbr prawnych, które prawo karne winno chronić. Jeśli tak, ale oczywiście cały ten odcinek też z tej perspektywy spoglądał, ale chodzi mi jeszcze o jedną rzecz, to znaczy, gdy będziemy decydować o zakresie kryminalizacji, no to na przykład karalna mowa nienawiści, która właśnie karze za mowę nienawiści ze względu na pochodzenie kulturowe, na przynależność do jakiejś grupy etnicznej, kulturowej, to jest właśnie ochrona wielokulturowości. Być może można pomyśleć nad innymi przepisami, innymi typami czynów zabronionych, które by tę wielokulturowość chroniły. Być może działania na szkodę danej kultury, też szczególnie widoczne, może być w karnoprawnej ochronie zabytków, dziedzictwa kulturowego. To już bardzo szczegółowe zagadnienie. Wielokulturowość naprawdę wchodzi wszelkimi możliwymi możliwościami do systemu prawnego. W prawie karnym jest już tak rozeznana, w prawie administracyjnym, w prawach człowieka, w prawach fundamentalnych, w prawie konstytucyjnym, w prawie oświatowym mniejszości, w prawie ochrony dziedzictwa kulturowego. Myślę, że to przyszłość pokaże, w jaki sposób sobie poradzimy z tymi paradoksami, dylematami, z tymi punktami granicznymi akceptacji dla wielokulturowości promowania przez państwo. No to już tyle, bo już chyba przegadałem. Do zobaczenia w następnym odcinku i pamiętajcie, że wielokulturowość jest świetna, jest piękna, jest wspaniała i w zasadzie potrzebujemy międzykulturowości bardziej niż wielokulturowości. Potrzebujemy być ze sobą, a nie tylko obok siebie. A jeśli chcielibyśmy usprawiedliwiać złamanie przepisów prawa karnego wielokulturowością, to nigdy to usprawiedliwienie nie może niweczyć godności człowieka, bo wtedy to nie jest działanie na rzecz wielokulturowości, wtedy jest to działanie przeciw człowiekowi i jest to instrumentalne wykorzystanie wielokulturowości dla czynienia drugiemu krzywdy. Teraz już naprawdę do zobaczenia. Dziękuję.